Dobry wieczór, tu Marcin Wąsowski z telewizji Savio TV Red.
Dzień dobry. Dobry wieczór.
Ze mną jest Michał Łysiak z kabaretu Świerszczychrząszcz, który przed chwilą zszedł ze sceny, cały spocony, cały wymęczony. Publiczność chyba wyssała z siebie wszystkie soki.
Z siebie?
Z siebie.
<laughs> Z ciebie.
<laughs> Z ciebie.
Tak, ja mam takie pytanie. Jesteśmy na Campo Bosco, prowadziliśmy tutaj warsztaty, zajęcia, tworzyliśmy scenki teatralne oraz mieliśmy występ. Właśnie przed chwilą zeszliśmy ze sceny. Marcin Wąsowski zmęczony, spocony, chyba publiczność wyssała z siebie wszystkie soki. Jak atmosfera tutaj?
No właśnie, chciałem zapytać, jak atmosfera?
Atmosfera wspaniała, nie wiadomo, w którą stronę się zwrócić, tyle atrakcji, tyle ciekawych rzeczy, ciekawych, wartościowych, mądrych i jeszcze mi jednego jakiegoś epitetu brakuje, żeby było ładnie. Może zaproponujesz?
Było naprawdę cudownie. Cudownych, cudownych rzeczy było, tak.
Cudownych, cudownych rzeczy.
Dużo. Chodziliśmy to tu, to tam, szwendaliśmy się, nie braliśmy udziału w żadnych warsztatach oprócz swoich. Tak więc nie wiem, jak było u innych, słyszeliśmy tylko, że bardzo ciekawie. Na pewno ciekawiej niż u nas, bo u nas było mniej osób niż wszędzie indziej.
I ciszej, a u nich było głośno.
No, głośno. Niektórzy grali na gitarach, niektórzy na pianinach, niektórzy grali na nerwach różnych innych osób, szczególnie nocą. Warsztaty grania na nerwach.
Tak, a jak atmosfera na Campo Bosco?
Atmosfera na Campo Bosco bardzo ciekawa. Proszę Państwa, rzadko kiedy zdarza się, żeby tylu ludzi bawiło się w taki sposób bez jakichś specjalnych...
Dzięki tak nielicznym.
Tak jest, specjalnym impulsom zewnętrznym. Żadne UFO nie wylądowało tutaj w Czerwińsku. Żadna akcja wojskowa się nie wydarzyła. Policja jeszcze tutaj nie przyjechała. Tak więc jesteśmy zdziwieni, że taka masa może bawić się w taki sposób za tak niewiele.
Pięknie.